Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, jest taki fragment w Ewangelii, w której Jan Chrzciciel wysyła do Jezusa swoich uczniów z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też na innego mamy, czy też innego mamy oczekiwać. A wtedy Jezus nie mówi do tych uczniów od Jana, nie mówi w ten sposób, tak, ja nim jestem, ale mówi, idźcie, powiedzcie Janowi to, co zobaczyliście i co usłyszeliście. I można by jeszcze raz zacytować te same słowa z księgi proroka Izajasza, które przed chwilą usłyszeliśmy, który Jezus przeczytał w synagodze właśnie w Nazarecie, w swoim rodzinnym mieście. I to był fragment, o którym każdy Izraelita wiedział, że ten tekst tyczy się przyjścia Mesjasza, tego zapowiadanego przez Boga Zbawiciela, który ma wyzwolić swój naród. Problem jednak polega na tym, że każdy miał swoją wizję tego, jak to ma wyglądać i czym jest zbawienie narodu. To jest, kochani, właśnie kwestia, o której warto dzisiaj parę słów powiedzieć w tę dzisiejszą niedzielę, jak słyszeliśmy, niedzielę Słowa Bożego, gdzie tak najważniejszym tym zdaniem jest przewodnim jest Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Żebyśmy nie tylko próbowali Pana Boga właśnie zagadać, ale żebyśmy posłuchali tego, co On chce nam powiedzieć. Tak jak Izraelici, którzy mieli takie to pierwsze, najważniejsze przykazanie, które się zaczyna od tych samych właśnie słów. Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan jest, Bóg jest Bogiem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I ten tekst był umieszczony w takim specjalnym pudełku na różne święta. Izraelici zakładali sobie to, było, przyczepione było do czoła, na takiej wstążce, żeby nigdy o tych słowach nie zapomnieli. Zobaczcie, kochani, święty Hieronim, człowiek, który całe swoje życie spędził na tłumaczeniu Pisma Świętego, to on między innymi przetłumaczył Pismo Święte z języków oryginalnych na język łaciński, tak zwaną wulgatę, która tak naprawdę do dzisiaj jest tym językiem oficjalnym, oficjalnym tłumaczeniem w języku łacińskim Pisma Świętego. On powiedział takie zdanie, które pewnie znamy. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. I właśnie tu jest cały ten problem. Pan Bóg nikogo do niczego nie zmusza. Mamy pewien fakt, którym jest Słowo Boże, które do nas dociera, które mamy, które słyszymy, które możemy czytać. Być może to robimy, być może nie, być może jest zakurzone, leży gdzieś tam na półce i w ogóle do niego nie zaglądamy. Ale to Słowo Boże jest. I teraz zobaczcie, że możemy z nim zrobić to, co chcemy.
Możemy z nim zrobić to, co chcemy. Pytanie, czy chcemy go wykorzystać do tego, czego byśmy wszyscy chcieli. Można by powiedzieć, że Pismo Święte jest taką instrukcją obsługi tego, że jeżeli chcemy wejść do nieba, to tam jest napisane wszystko, co jest niezbędne, aby rzeczywiście niebo kiedyś było naszym domem. Tam jest wszystko. Pytanie teraz, czy ja czytam instrukcję, bo bardzo często jest tak, że ludzie tą instrukcję weźmie i tam gdzieś rzuca, nie? I po swojemu pewne rzeczy robi. Te prostsze gdzieś tam się pewnie uda. Ale jak coś jest bardziej skomplikowane, to słuchajcie, bez instrukcji ani rusz. Nie uda się, po prostu już. Pytanie więc, czy ja chcę wejść do nieba? Jeżeli tak, no to muszę mieć świadomość jednej sprawy, że samemu po swojemu tam nie wejdę. Ale jest to możliwe. Jest droga, która mnie tam może zaprowadzić. Tą drogą jest Jezus Chrystus, mój Zbawiciel, odwieczne Słowo Ojca, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I które wszystkim, którzy je przyjmują, którzy Go słuchają, daje moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi, byśmy się stali dziećmi Bożymi. A co to oznacza, to przypomina nam dzisiaj w drugim czytaniu święty Paweł w liście do Koryntian. Ciało składa się z wielu członków, ale jest jeden duch. I właśnie o to chodzi, kiedy wejdziemy w relację z Bogiem, kiedy otworzymy swoje serce dla Jezusa, kiedy przestanie być dla nas kimś obcym, a stanie się kimś bliskim. I kiedy duch Jezusa Chrystusa w nas mieszka, to nagle się okazuje, że ja widzę, że nie jestem samotną wyspą, ale jestem częścią czegoś większego, jesteśmy razem. I to, że jesteśmy, jest, jest tak, nas tak wielu, że każdy z nas jest inny, to jest to całe bogactwo. Ale ten jeden duch nas prowadzi, możemy sobie wzajemnie pomagać. Możemy się wzajemnie ubogacać. Razem możemy to, czego nikt w stanie sam nie byłby w stanie uczynić. Ale do tego trzeba dojść. Do tej relacji trzeba wejść. I właśnie Pismo Święte jest dla mnie szansą. Mogę z niej skorzystać, ale nie muszę. Tak jak innych rzeczy też nie muszę. Jednak wolność, którą mam, wiąże się z odpowiedzialnością. I pamiętajmy, że diabeł przede wszystkim robi co? Robi to, żebyśmy, żeby nam się wydawało, że, że my sami będziemy decydować o tym, co jest dobre, a co złe, że to my sami będziemy decydować wtedy, kiedy coś ma się liczyć, albo kiedy się ma nie liczyć. Tak jak są nieraz jakieś zawody i mam jakieś próbne skoki, czy jakieś próbne inne ćwiczenia. Nie. Tu nie ma próbnych. Albo przyjmuję, albo nie przyjmuję. Ale konsekwencja będzie dotyczyć mnie, nie kogoś innego.
I dlatego, jeżeli wchodzę w relację z Jezusem, ja zaczynam to dostrzegać. To wszystko staje się dla mnie oczywiste, jasne. I zaczynam słuchać tego, co mi Pan Bóg podpowiada. Te wszystkie przykazania, które mi daje. Ja zauważam, że to nie jest coś, co ma mi życie utrudnić, tylko ma mi pomóc. Więc zaczynam się według do tego stosować i się cieszę, że tak mądre są te przykazania, które Pan Bóg daje. Warto poczytać sobie nieraz psalmy. Tam jest to pięknie opisane. Dzisiaj w Gościu Niedzielnym jest taki artykuł, w którym jest mowa o tym, jak się modlić psalmami i od czego zacząć. Warto zajrzeć, żeby mój duch był tym duchem, który nas jednoczy. Żeby to był duch Jezusa Chrystusa, który we mnie mieszka, Duch Święty. Mocą tego ducha dokonują się rzeczy wielkie. I mocą tego ducha my, słabi, grzeszni ludzie, kiedy pozwolimy Panu Bogu zadziałać, jesteśmy w stanie wznieść się na wyżyny i stać się naprawdę wspaniałymi ludźmi. Aby kiedyś wejść do nieba i otrzymać to, co Bóg dla nas przygotował. Bo Pan Bóg chce mieć każdego z nas u siebie. Po to nas stworzył, abyśmy żyli wiecznie, byli szczęśliwi. Nigdy o tym nie zapominajmy. Bo nasze życie to nie jest kwestia pięćdziesięciu, osiemdziesięciu czy nawet stu lat. Ale mamy żyć wiecznie i będziemy żyli wiecznie. Pytanie, jaka będzie ta wieczność? A to jaka ona będzie, zależy od tego, co wybierzemy. Korzystajmy więc z tego daru, który daje nam Pan. Korzystajmy z Jego słowa, którym jest Jezus Chrystus. Jak to właśnie powiedział święty Hieronim, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Jeżeli nie znam Pisma Świętego, to nie wiem o Jezusie nic. Warto więc zajrzeć, poczytać, przemyśleć, przemodlić, poprosić Ducha Świętego o światło, aby to słowo zaczęło we mnie wzrastać. A ono jest jak to ziarnko gorczycy, chociażby było maleńkie, najmniejsze ze wszystkich nasion. Kiedy wzejdzie, staje się wielkim drzewem. Ale muszę tego chcieć. Więc siostro i bracie, odpowiedz sobie, najpierw sobie, a później powiedz Panu Bogu, czy chcesz. Ja chcę. Amen.